Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Zakręcona Pozytywnie. Losujemy kolejny znak, jakim jest byk. Męska energia, żeńska. Zobaczymy jego, jej emocje w stosunku do samych siebie, tak? Czyli najpierw zobaczymy męskie emocje do kobiet. I teraz zobaczymy damskie emocje do mężczyzn. O, wyrównuje się u Was. Teraz zobaczymy, co chcecie sobie powiedzieć, jakie macie emocje do siebie. Wstyd u mężczyzn, znaka byk. Gniew, wow. Strach. Albo przed odrzuceniem, albo po prostu, że ją stracicie. Zaniedbanie. Albo wy ją zaniedbaliście, albo ona was zaniedbuje. Ciekawe, bardzo ciekawe czytania. Nadzieja. Ona ma jakąś nadzieję wobec was, mężczyźni. Bezbronność. Jest bardzo bezbronna w tej sytuacji. Współczucie. Ego. Albo wy macie za duże ego i ona jest bezbronna, albo po prostu ona się unosi za dużym egiem. Ale to przeważnie do mężczyzn się tyczy, więc dlaczego jest w energii kobiecej? Oj, dobra, wypadało, lecimy tu. Męska energia najpierw. Co on chce jej powiedzieć? Co wy jej chcecie powiedzieć? Spotkanie na pewno się ucieszy. Czyli chcecie się z nią spotkać. Mega mnie zraniły twoje słowa. Wow. Czyli coś, gniew. Czyli ten gniew tak jakby coś tutaj. Jesteś miłością na całe moje życie. Teraz to wiem, czyli teraz to wiem. Czyli wcześniej ta osoba tego nie wiedziała. Na to wychodzi, tak? Czyli się boi, że was straci. I zaniedbanie. Zobaczymy, o co tu chodzi w tym zaniedbaniu. Ciągnij mnie do ciebie. To nic nam nie mówi. Nie chcę coś powiedzieć. Teraz lecimy dalej. Też mam uczucia i jestem osobą wrażliwą, czyli zaniedbanie wyjaśnił nam w kartach, że uczucia są zaniedbane u Was. Nadzieja. Kocham Cię. Czyli, że wszystko wróci u Was do normy, dziewczyny. Teraz damska energia na męsko. Co Wam chcą dziewczyny powiedzieć? Bardzo Was kochają. Bezbronność. Tyle osób mieszało w naszym życiu, czyli była bezbronna ta osoba w żeńskiej energii na męską, że po prostu dużo osób was mieszało. Ktoś powiedział mi coś, co mnie zabolało, albo ktoś się powiedział szczerością po prostu, albo po prostu coś się o tobie dowiedziała. Ego. Odkąd się poznaliśmy, nie wyobrażam sobie życia bez ciebie. To nic tam ciekawego nie mówi w zasadzie. Zaryzykuję i się odezwę. Czyli ona się unosi egiem. Myślałam, że wy się unosicie, ale na to wychodzi, że ona się unosi egiem. Same karty pokazały, przepowiednia, wszystko. Także dziękuję, drogie byczki. Do zobaczenia.